I mamy od razu w pierwszy dzień już mieliśmy pierwszego gościa, właściwie panią, która zwróciła się do nas z taką sprawą związaną z sytuacją mieszkaniową. To powiedzieliśmy jej, jak sprawy wyglądają, gdzie trzeba pójść, jakie złożyć dokumenty, jakie wnioski. No i miejmy nadzieję, że uda się rozpocząć procedurę, która doprowadzi do tego, że pani swoją sytuację mieszkaniową w jakiś sposób ureguluje i na tym właśnie między innymi polega ta działalność. No, nie jesteśmy od prowadzenia postępowań sądowych, nie jesteśmy od pisania jakichś zawiłych pism, jesteśmy od wysłuchania, od rozmowy, o pokazania kierunku, od doradztwa.
Doradztwa.
No, na tym polega działalność tego biura. Taka jest nasza misja. Na tym polega cała ta pomoc i całe to wsparcie, bo no, my nie jesteśmy jakimiś tam ultra super specjalistami. Natomiast bardzo często jest tak, że mieszkańcy nawet nie bardzo wiedzą, jakie mają możliwości, jakie są wyjścia. My po prostu pokazujemy i opowiadamy o tym, którędy należy pójść, żeby dany problem załatwić. To jest to doradztwo, to jest często rozmowa, to jest też często wysłuchanie jakichś problemów, które ludzi dotykają, bo też często przychodzą po to, żeby po prostu opowiedzieć o jakiejś tam swojej trudnej sytuacji.
Tak, bo często nie mają nawet z kim się podzielić swoim problemem, więc my jesteśmy też od tego, żeby wysłuchać.
To jest nawet dosyć wprost kontynuacja tego, co robiłem, jak funkcjonowało biuro radnego. Dziś radnym już nie jestem, więc siłą rzeczy nie mogło się to nazywać w taki sam sposób. Natomiast dzięki temu, że współpracuje z nami szerokie grono, no to mamy możliwości również korzystać z ich pomocy i wsparcia, jeżeli taka konieczność nastąpi. Więc tak, jest to po prostu kontynuacja tego, co robiłem wcześniej, prowadząc biuro radnego, a doświadczenia z tamtego okresu mam naprawdę bardzo bogate. I też wyciągnąłem wnioski na bazie tych doświadczeń, jak wielu ludzi tego wsparcia potrzebuje i jak czasami nawet kilka prostych rzeczy, które można zrobić, może rozwiązać problemy, które dla tych ludzi były przytłaczające, bo po prostu nie wiedzieli, jak postępować.
Normalnie to będą też sprawy biurowe, czyli mamy ewidencję. Będę monitorowała sprawy, które zostaną rozpoczęte i będę też przypominała Grześkowi czasami, że trzeba na przykład zadzwonić do pana czy pani i zapytać, jak dana sprawa Jak dana sprawa wygląda i czy jakieś pisma czy decyzje przez dany organ czy urząd zostały podjęte w jej sprawie, tak? Więc moje zadania są takie typowo administracyjno-biurowe.
Jeśli chodzi o pilnowanie tych rzeczy i tutaj Jagoda, którą poznałem już jakiś czas temu, pokazała mi, że ona pilnuje czasami nawet boleśnie takich rzeczy, więc boleśnie dla... bardzo skrupulatnie i konsekwentnie pilnuje takich rzeczy, więc myślę, że ta współpraca będzie fajnie się poukładała, bo każdy z nas ma jakieś tam swoje talenty, które powinny się połączyć w coś dobrego.
No ja też pracowałam jako ambasadorka w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, więc wiem, jak wyglądają biura terenowe Rzecznika Praw Obywatelskich, te dla mieszkańców i które są prowadzone w różnych miastach Polski. Więc ja będę starała się kontynuować tą misję, którą zapoczątkowałam jako ambasadorka w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich tutaj, czyli bycie otwarta dla wszystkich, niezależnie kto przyjdzie do nas z jakim problemem, jakie ma poglądy. Dla mnie na pierwszym miejscu, dla wielu osób to zawsze jest banalne, ale stawiam człowieka i jego problem, a potem pozostałą resztę.
No tak, takie jest założenie, że próbujemy sprawy doprowadzać do jakiegoś finału, takiego, którego oczekuje od nas osoba, która się zwraca, więc tak to będzie wyglądało. Czasami trzeba będzie jeszcze gdzieś tam wesprzeć w trakcie, także no takie mamy założenia, natomiast no wiadomo, to konkretni ludzie z konkretnymi sprawami, jak do nas przyjdą, to wtedy będą jakby wymuszały sposób i styl działania.
Tak, to jest sposób działania, bo teraz to ciężko powiedzieć, bo każdy ma swoje indywidualne problemy i potrzeby, więc będziemy się starać dostosowywać do potrzeb mieszkańca i oczekiwań, nie? W miarę naszych możliwości. Bo my to robimy pro bono, za darmo, więc będziemy się starać też za bardzo nie ingerować w rzeczy, które nie powinniśmy jako osoby, które robią to społecznie. Biuro Wsparcia Mieszkańców jest czynne od wtorek, środa, czwartek od godziny 14 do 17. Ulica Grunwaldzka 15/103.
Żeby ułatwić, ulica Grunwaldzka 15 to jest budynek vis-a-vis Starej Poczty. Na ulicy Grunwaldzkiej bardzo łatwo trafić. Zresztą mamy powieszony szyld przed wejściem, więc mam nadzieję, że to pomoże.